Jak policzyć długość krawędzi sześcianu, gdy mamy dane pole powierzchni sześcianu? To zastanówmy się. Jeżeli pole powierzchni całkowitej sześcianu wynosi pięćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe, to pomyślmy, co to jest pole całkowite sześcianu. Pole całkowite sześcianu to jest sześć ścianek. Każda z nich jest kwadratem. No to zobaczmy, jest sześć takich jednakowych kwadratów, więc co trzeba zrobić z liczbą pięćdziesiąt cztery? Wystarczy podzielić ją na sześć części. Wtedy dowiemy się, że pole takiej jednej naszej ścianki wynosi dziewięć. Oczywiście pole jednej ścianki dziewięć czego wynosi? Pole takiego kwadratu? No dziewięć centymetrów kwadratowych. Cały czas musimy pamiętać o jednostce. Więc pole kwadratu liczymy bok razy bok. Jaka liczba pomnożona przez siebie da dziewięć? Oczywiście trzy. Więc już wiemy, że krawędź naszego sześcianu to trzy centymetry.